No i mamy to potwierdzone. Witam, witam moi kochani. Dzisiaj znów do Was padam z nowymi wiadomościami z przestrzeni. Tym razem, jak obiecałem już na ostatnim wydaniu naszych pięknych wiadomości z przestrzeni, dotknę tematu zapłodnienia w jego rozszerzeniu. Ale przy tym także dotkniemy bardzo ciekawych, ekscytujących wręcz warunków tego, jak bardzo my, jako ludzie, nie różnimy się od Układu Słonecznego. Może brzmi to trochę zbyt grubo i zbyt daleko idąco, ale obiecuję Wam, jak zostaniecie do końca tego odcinka, wiele, wiele rzeczy nabierze nowej barwy, nowego znaczenia, a przede wszystkim nowego zrozumienia. Pokażę Wam to także wizualnie na naukowych nagraniach, które zostały stworzone kilkadziesiąt lat temu w odniesieniu do tego, jak zachowuje się jajeczko w momencie zapłodnienia. Tak więc, moi kochani, bardzo ekscytujący odcinek przed nami. No i co? I powoli zaczynajmy. Ale zanim przejdziemy do tego, tradycyjnie dziękuję Wam za komentarze, dziękuję Wam za łapki w górę, dziękuję Wam za dynamikę, a przede wszystkim obecność. A więc, moi drodzy, zaczynamy. Jeśli nie patrzysz teraz na ekran, to prosiłbym Cię, abyś to zrobił, abyś to zrobiła, bo właśnie to będzie też naszą główną esencją tego, aby zaobserwować absolutną synchronizację pewnych wydarzeń obecnie w przestrzeni z udziałem trzy i Atlas, naszej gwiazdy i Układu Słonecznego jako łona matki w stosunku do tego, co widzisz właśnie na obrazie. A co na nim widzisz? Widzisz właśnie jajeczko. Jajeczko, które zostało sfilmowane przez grupę naukowców posiadających bardzo ciekawe instrumenty, które miały możliwość zarejestrowania tego fenomenu w bardzo, bardzo dużym powiększeniu. A także z odpowiednimi filtrami, które były możliwe tego typu zjawisko wyłapać. Teraz jeżeli się tutaj przyjrzymy, moi drodzy, widzimy tutaj dokładnie tą samą konstrukcję jak naszego Słońca. I do tego też będę ciągle referował. Mimo to, że patrzymy właśnie na komórkę jajową kobiety. Moi drodzy, spójrzcie na otoczkę, która jest wokół właśnie tego jajeczka. Możemy je śmiało porównać sobie z koroną plazmatyczną wokół naszego Słońca. W momencie, kiedy to Słońce dostaje albo komunikuje się w bardzo bezpośredni sposób z nowym pakietem energii, który potocznie nazywamy plemnikiem, dochodzi do absolutnego wzniecenia, podniecenia struktury energetycznego samego jajka, co w efekcie, jak widzicie tutaj na tym powtarzającym się cyklicznie krótkim filmiku, widzimy przeolbrzymi, można by było powiedzieć, wybuch plazmatyczny, przeogromną iluminescencję światła wydobywającą się z czegoś, co tak naprawdę według wielu nie powinno świecić. Ale tutaj widzimy bardzo dokładnie, jak ogrom tego zjawiska jest uwypuklony podczas tej obserwacji. Dokładnie to samo dzieje się przez ostatnie paręnaście dni z naszą gwiazdą. Ale żeby ten proces trochę lepiej zrozumieć, pozwólcie, moi drodzy, że wytnę dosłownie tą niespełna sekundę z tego i tak krótkiego filmiku i powtórzę ją kilkadziesiąt razy po to, abyśmy bardziej mogli przyjrzeć się samemu zjawisku i samemu fenomenowi właśnie powstawania tegoż rozbłysku. Specjalnie to robię właśnie w ten sposób, abyśmy, moi drodzy, też zauważyli jedną rzecz, że w momencie, kiedy oglądamy to, co dzieje się właśnie teraz z naszą gwiazdą, widzimy to w pewnym sensie jak gdyby w zwolnionym tempie. Dlaczego? Ponieważ dla nas to trwa dni, a nawet tygodnie, a nawet można powiedzieć miesiące, jakie to będzie wywoływało na naszym Słońcu różnego rodzaju wzniesienia. Natomiast tutaj widzimy to zaledwie w sekundę. I teraz dzięki temu, że mamy tak duże zagęszczenie ruchów, nie jesteśmy w stanie zobaczyć tych właśnie pojedynczych, bardzo magnetyzujących i bardzo magnetycznych wybuchów tutaj na tym jajeczku w taki sam sposób jak na naszym Słońcu. Ale jestem w stu procentach głęboko przekonany, że gdybyśmy mieli aparaturę naukową, która pozwoliłaby nam nagrać tę zaledwie sekundę w czymś, co działoby się na przestrzeni kilku tygodni, na pewno zobaczylibyśmy dokładnie taki sam proces jak na naszej gwieździe.
Czyli można powiedzieć, że kobiece ludzkie ciało jest troszeczkę gwiazdorzące na wiele różnych sposobów. Ale tak całkiem poważnie, moi drodzy, chciałbym tutaj jeszcze wtrącić kolejną rzecz, ponieważ jeżeli pamiętamy gdzieś tam z naszej szkoły i z biologii to, że w momencie, kiedy mamy tą inwazję plemnikową w macicy kobiety, znajduje się w nich dosłownie kilkadziesiąt lub kilkaset milionów właśnie tych małych plemniczków. I moi drodzy, chciałbym tutaj zwrócić szczególną uwagę właśnie do tego, co robi trzy i Atlas. W momencie, kiedy zaczął dzielić się, jak już wcześniej e, wspominałem w odcinku podział w okolicy Marsa na swoje własne subelementy, który każdy z nich był dokładnie jego własną częścią i jednocześnie stuprocentową kopią. A więc, czy nie mamy tutaj do czynienia dokładnie z tym samym procesem jak w przypadku plemników? Zostawiam Wam to, moi drodzy, do rozstrzygnięcia w zaciszu własnych umysłów. Czyż nie jest to piękne i na tak wiele różnych sposobów niesamowite? Ale żeby było jeszcze bardziej zabawnie, jeszcze bardziej ekscytująco i jeszcze bardziej widocznie, zaraz, moi drodzy, dorzucę Wam drugi film, w którym jednocześnie na jednym obrazie porównamy sobie zachowania obu ciał niebieskich. I tutaj chciałbym też dorzucić kolejną frazę, którą bardzo często jako studentowi powtarzał mój nauczyciel M T Keshe, a mianowicie frazę, w której mówił: gdyby naukowcy z materii biologii i chemii chcieli rozmawiać tym samym językiem, co astrofizycy i kosmolodzy, człowiek już dawno zrozumiałby istotę swojego ciała. Ale niestety każda z tych gałęzi nauk ponazywała wszystko po swojemu, nadając tak duże zróżnicowanie samych nazw, że tak naprawdę oni wszyscy mówią o jednym i tym samym, nie rozumiejąc się wzajemnie. Ot taki mały paradoksik naszej wielkiej inteligencji. Myślę właśnie, że to, co powiedział, ma jak najwięcej sensu właśnie teraz, kiedy właśnie obserwujemy piękne cuda wszechświata zadziewające się w naszym Układzie Słonecznym.
Ale też, żeby za długo się nad tym nie rozwodzić, pozwólcie, że właśnie dorzucę teraz drugie zdjęcie, które już znamy z poprzedniego odcinka, czyli z wiadomości z przestrzeni zatytułowanych Zapłodnienie, część pierwsza. Jeśli jeszcze jej nie widziałeś, zapraszam Cię do obejrzenia jej, link w opisie. A więc, żeby było jeszcze zabawniej, jak obiecał, tak zrobił. I teraz, moi drodzy, spójrzcie właśnie jeszcze raz na ekran. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie widać, jak na dłoni, można by było powiedzieć, podobieństwo operacji i funkcjonalności obu tych niesamowitych struktur jest tak rzucający się w oczy, że aż wręcz niezaprzeczalny. Co wy o tym sądzicie? Jestem też bardzo ciekawy, moi kochani, co poczuliście, kiedy zobaczyliście zestawienie tych dwóch uderzająco bardzo jednoznacznych struktur, które pracują, można by było powiedzieć, w tym samym rytmie czacza. Zapraszam Cię do komentarza. Ale to jeszcze nie koniec naszych wiadomości z przestrzeni w tym odcinku. Mianowicie, moi drodzy, dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego października to bardzo ciekawe daty, przez które przemierzał trzy i Atlas w kierunku naszej gwiazdy. dwudziestego ósmego, zbliżając się do swojego peryhelium, które jest dwudziestego albo było dwudziestego dziewiątego października, uzyskaliśmy kolejne bardzo ciekawe zdjęcia z koronografów, których obecnie tutaj w tym nagraniu nie mam, za co bardzo przepraszam, ale możecie je znaleźć gdzieś w internecie, gdzie został trzy i Atlas oblany praktycznie niespotykanym dotąd wybuchem plazmatycznym korony słonecznej do tego stopnia, że nie powinien utrzymać swojej struktury i powinien się rozpaść. A tym samym ma się całkiem dobrze i przekroczył, zmieniając prędkość, zmieniając delikatnie kierunek, a przede wszystkim zmieniając kolor peryhelium swojej trajektorii i co zmierza znowu w kierunku Ziemi. A więc nasz trzeci międzygwiezdny obiekt, który znalazł się w naszym Układzie Słonecznym, zwany trzy i Atlas, radzi sobie całkiem nieźle i komunikuje się z naszą gwiazdą w bardzo harmonijny i zbalansowany sposób. I właśnie o tym, w jaki sposób i z jakimi bardzo ciekawymi skutkami mamy obecnie do czynienia, dzięki podróży naszego międzygwiezdnego małego przyjaciela przez Układ Słoneczny, a szczególnie poprzez jego peryhelium, nakręcę kolejny odcinek, do którego Was bardzo, ale to bardzo gorąco zachęcam. A na dzisiaj, moi kochani, myślę, że przebrnęliśmy przez te czternaście minut i myślę, że te czternaście minut było dla nas bardzo ciekawą podróżą w głąb zrozumienia naszej gwiazdy, naszego układu słonecznego, działania i prokreacji we wszechświecie, a to wszystko zawarte jest w jajeczku i plemniku. Dając łapkę w górę, uczynicie mi niesamowitą przyjemność i satysfakcję, a także pozwolicie, aby ten materiał mógł dotrzeć do większej liczby odbiorców, bo myślę, że tym razem, jak i za każdym wcześniejszym i każdym przyszłym, wydanie wiadomości z przestrzeni było ekscytującą podróżą. Do zobaczenia na przestrzeni, moi kochani. Pa!